W liście do magazynu więziennego Inside Times więzień powiedział, że nie wierzył w UFO i kosmitów, aż do dnia, w którym miało miejsce to wydarzenie. Dodał również, że obserwacja UFO, której był świadkiem, była naprawdę dziwna i wręcz niepokojąca. Mężczyzna odbywa wyrok w Devern, więzieniu służby więziennej Jej Królewskiej Mości w Top Hill na wyspie Portland w Dorset w Anglii. Nie wierzę w istoty nadprzyrodzone ani kosmitów, ale to, co ostatnio widzieliśmy w tym więzieniu, było naprawdę bardzo dziwne i do tej pory wspominam to z niepokojem, wyjaśnił mężczyzna w liście. To był normalny dzień, wszyscy robili swoje, niektórzy ćwiczyli, a inni jak ja po prostu się nudzili. Nagle zobaczyłem coś, co przypominało jastrzębia, który unosił się w powietrzu, jakby zobaczył mysz czy coś takiego. Ten obiekt zaczął się zbliżać i zbliżać, aż faktycznie unosił się nad naszym terenem ćwiczeń około 30 metrów nad nami. Dziwny obiekt nie był widziany jednak tylko przez wspomnianego więźnia, ale także przez innych ludzi, którzy znajdowali się na dziedzińcu razem ze strażnikami, którzy ze zdumieniem obserwowali, jak UFO skurczyło się, aż w końcu rozpłynęło w czymś, co przypominało mgłę. Ale na tym się nie skończyło, bo chwilę później zaczął padać deszcz, a na niebie nie było żadnej chmury. Następnego dnia wszyscy świadkowie obudzili się z niewytłumaczalną czerwoną wysypką na ciałach.
W tym momencie wszyscy łącznie ze strażnikami staliśmy z odchylonymi do tyłu głowami i patrzyliśmy na ten dziwny latający obiekt, kontynuował mężczyzna. Potem obiekt zaczął się nagle kurczyć i po chwili otoczył go biały dym i już go nie było. Potem zaczęło na nas padać, a następnego dnia wszyscy wyszliśmy z dziwną czerwoną wysypką. Po niewiarygodnej obserwacji w więzieniu zaczęły się liczne spekulacje i przemyślenia. Wszyscy bywalcy placówki komentowali to, co się wydarzyło, przedstawiając własne teorie i wyjaśnienia. Niektórzy twierdzili, że był to statek kosmiczny obcych i że czerwona wysypka na ich ciałach była spowodowana silnym promieniowaniem, które wyemitowało UFO. Więzień, który zgłosił incydent, uważa, że może to być tajny statek, który należy do służb. Wyjaśnił jednak, że całe wydarzenie było dziwne i wręcz przerażające. Słyszałem wiele różnych wyjaśnień od różnych osób. Niektórzy twierdzą, że na wyspie Portland znajduje się baza wojskowa i że mógł to być jakiś tajny projekt. Inni mówią, że to był jakiś piorun kulisty. Nie wiem, co to było. Poza tym, że było to bardzo dziwne, podsumował mężczyzna. Mumia kosmity odnaleziona w piramidzie. Link do nagrania na ten temat w opisie.